Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w ostatnim już odcinku testowania dodatku Ranczo. Bardzo dziękuję EA za możliwość pogrania w ten dodatek wcześniej. Bardzo było mi miło właśnie zapoznać się z tym dodatkiem tak totalnie przedpremierowo. Dzisiaj kończy się nasza przygoda z tego względu, że miałam możliwość grania tylko przez kilka dni i dosłownie za godzinę kończy się ten wczesny dostęp, dlatego dzisiaj pożegnamy się już właśnie z Oliwką, z jej tatą i teraz tak, Oliwka, klikam Ci play, ponieważ Oliwka dzisiaj będzie miała urodziny i robi sobie tort. Tymczasem poprosimy, tutaj mamy naszą oczywiście pomocniczkę, poprosimy naszego tatę, może coś on tutaj ugrilluje. Grilluj może, poczekajcie, pauza, żeby nam tutaj, o może jakiś kowbojski chlebek, myślę, że to będzie spoko. Tymczasem tutaj Oliwce każemy, żeby włożyła świeczki, żeby nam tutaj nikt tego tortu nie zjadł. Może tutaj na środku będzie, czy będzie ok? Dodaj świeczki urodzinowe, dokładnie. No i Oliwka zrobi takie właśnie taką pożegnalną imprezkę. Włóż świeczki i też na chwilkę stop. I zrobimy sobie tak na telefon, tutaj pewnie społeczne, czy też i nie. Tak, zaplanuj wydarzenie towarzyskie. I z tego co widziałam, jest nowy rodzaj wydarzenia, takie kowbojskie przyjęcie. Co prawda nie poznaliśmy zbyt wiele <laughs> osób podczas tej naszej krótkiej przygody, ale kogoś tam zawsze.
Neva.
Więc mam... Mamy albo spęd na ranczu, mamy też jakiś dzień zwierząt gospodarskich. O matko, nagrody za wyzwanie. Goście chętnie zostawią datki na rzecz rancza w postaci simolonów. Ile? Cóż, to już zależy od powodzenia imprezy. Konie, owce miniaturki, kozy miniaturki, ojeny. Zabawa z tymi zwierzakami i opieka nad nimi. Nie mogę przeczytać, w każdym razie nie wiedziałam, że coś takiego jest, a chciałam zrobić raczej spęd na ranczu. Baw się z rodziną i znajomymi podczas spędu na ranczu. Będzie muzyka ranczerska, tańce kowbojskie, grill, picie nektaru i cała masa miłych pogawędek. Przeżyj niezapomniany dzień na ranczu. No bardziej chciałam chyba to, ale też ten dzień zwierząt gospodarskich mnie zaciekawił. Myślę, że już nie zdążymy, więc bierzemy sobie to. Gospodarzem będzie co? Może Stefan jednak jako taka głowa rodziny. Chciałabym tą Jupiter, bo chyba ona jest to, mam nadzieję, jest tą trenerką, z którą tam troszkę gawędziliśmy. Zaprosimy Przepiórkę. Naszej mamy może nie, bo ona teraz się kręci w trochę innych klimatach. Za bardzo nie utrzymujemy kontaktu po tym tragicznym rozwodzie. No cóż, może takie małe przyjęcie jednak. Chyba że weźmiemy tutaj kogoś, kto będzie wyglądał w miarę ranczersko. Dobra, wzięłam jakieś kilka losowych ludzi, ale potrzebujemy jeszcze mistrza grilla i ja wezmę na to stanowisko wszystkim dobrze znanego Boba Pancakesa. I moi drodzy, rozpoczęło się. Ja klikam play, nasza tutaj Oliwka siedzi już wystrojona, uśmiechnięta, a tutaj mamy tort. Może spróbujemy go gdzieś tutaj na róg. Nie wiem, czy będziesz mogła. No oczywiście, że nie.
No dobrze, to skoro tam się nie dało, to tutaj postawiłam taki mały stoliczek i wypowiemy życzenie. Nasze koniki są dzisiaj wyjątkowo zamknięte, żeby tutaj, wiecie, nie straszyły naszych ludzi, naszych gości. Oczywiście się pomyliłam i zaprosiłam, to nie jest ta, z którą nasz tatuś się tam poznał, tylko jest jakaś całkiem inna gościówka, jakaś Jupiter, a miała być Sienna, ale no nic. <laughs> Standardowo musiałam zrobić jakiś przypał. W każdym razie możemy wybrać jej jakąś nową cechę. Ja jej może dam po prostu, że uwielbia naturę. Myślę, że to będzie do niej pasowało. I jakaś aspiracja. To co tamta aspiracja już nam przepadła. No nic, podobnie wybrałam to mistrzyni jeździectwa. Nie wiem, co z tego będzie. W każdym razie zobaczmy, czy się jakoś tutaj z twarzy zmieniła. Może jakoś tam delikatnie wydoroślała. No dobra, no nic. W każdym razie może tutaj zawołasz wszystkich na posiłek.
Oi.
Zaraz zobaczymy, jak tam ta twoja aspiracja. No nie, jest na takim poziomie, jak była, czyli udało nam się osiągnąć 10. poziom wjazdy na koniu. Wzięliśmy udział w 15 konkursach. Tutaj w ogóle nasz Bob się rozszalał i robi tyle żarcia, że ja nie wiem, kto to przeje. <laughs> I to wszystko za nasze. Nie udało jej się zdobyć złota w konkursach mistrzowskich. Zdobyła tylko, zaraz wam pokażę, trochę srebrnych i brązowych medali, posprzedawałam je. Tutaj powiesiłam jej tylko te, które są właśnie złote. I Bob cały czas donosi i donosi. A ja bym tutaj chciała porozmawiać z tym naszym przepiórką. Teraz już jesteśmy na tym samym etapie wiekowym, więc myślę, że nie powinno być problemu, gdybym chciała z nim coś więcej, aczkolwiek chyba nie znają się aż tak dobrze, żeby tak mocno atakować. No i przepraszam cię, tato nasz, <laughs> pomyliłam się, zaprosiłam nie tą, co chciałam i najgorsze jest to, że teraz chyba się już, patrz, gości masz, a ty się idziesz ogrzewać przy tym. Przy kominku. Chciałam zaprosić jeszcze ją, ale teraz wygląda na to, że się po prostu już podczas tego wydarzenia nie da. Przynajmniej ja jej nie widzę. O, może tak? Po prostu nie mogę jej wybrać. Bardzo szkoda, ale no cóż. Dobra, idzie flirciarski dowcip.
Zaru, Jombi, Jarb.
Zobaczymy, jaka będzie reakcja. U niej pozytywna, a u niego no raczej też. Siedzą sobie tutaj, ale chciałabym tutaj właśnie... O, patrz, Bob, już skończyło się miejsce. O co, nie da się tutaj rozpalić tego?
Zimzay, Lane.
A bo on tu siedzi? Teraz się udało, więc chciałabym może zaprośmy do ogniska tego przepiórkę. Jak widzicie, troszkę już tego romansu jest. Tutaj mamy ten parkiet do tańca ewentualnie, ponieważ mamy wziąć udział w kowbojskim tańcu, więc może taniec grupowy nie da się? Okej, czyli musielibyśmy utworzyć jakąś grupę. To może, nie wiem, nasz tata, przepiórka wystarczy i zrobimy grupowy taniec kowbojski. Okej, i zobaczcie ich taniec.
Fajnie to wygląda. Córka, tatuś i zięć, <laughs> chłopak córki, przyszły, mam nadzieję. Także jeżeli chodzi o naszą Oliwkę, to niestety musimy się pogodzić z tym, że nie uda nam się tej aspiracji jej spełnić. Mi też jest w sumie przykro, że nie mogłam więcej dać od siebie, więcej pograć, bo planowałam, że będzie chociaż z 10 odcinków, ale no niestety akurat to wczesny dostęp wypadł na taki mega ciężki okres w moim życiu prywatnym, że tak powiem, w pracy przede wszystkim, po kilkanaście godzin dziennie, więc mało, mało jest tego czasu, żeby jeszcze tutaj przyjść i nagrywać. W każdym razie, no, robiłam co w mojej mocy, jest 6 odcinków, więc jak na mnie to i tak wydaje mi się, że to jest wow, niesamowita ilość. Okej, czy możemy sobie coś tutaj jeszcze porobić? Może pożartujemy sobie z gośćmi, zabawne, wygłupy albo dowcipy. Opowiedz dowcip, że koń by się uśmiał. Bob. Matko, Bob! Czy Stefan lubi muzykę ranczarską? Myślę, że lubi. Bob po prostu oszalał. Czy to jest małżeństwo? Tak, to jest chyba małżeństwo. Także fajnie, że w sumie taką parkę znaleźliśmy w okolicy, z którą możemy się tutaj przyjaźnić. O, może byśmy otworzyli jakiś nektar, słuchajcie. Poczekajcie, sprawdźmy sobie tutaj na Stefana, czy ty masz coś... O, może przyrządź nektar, właśnie. Zaraz wam tutaj coś jeszcze powiem. Przyrządź nektar, może owocowy. Zaraz sobie posprzedajemy te nektary z piwniczki. Matko, tutaj, co tutaj się zadziało? Bob po prostu zwariował. Chce nas tutaj utłuczyć chyba wszystkich. Okej, i mamy ten nektarek, więc spróbujemy może nalać 4 porcje. Dobra, i mamy nalane. Widzę, że przepiórka się tutaj uraczył kielonkiem. I cóż, wziął sobie też Stefan. Tutaj przyszedł ten Umber, ale on sobie nie wziął. Kliknęłam też oliwce, więc wypijemy sobie po takim kieliszeczku i mamy... Matko, coś kamera mi fisiowała i mnie przerzuciło. W każdym razie mamy brązowy medal, ludzie się rozchodzą, bawili się świetnie. Jedzenia mamy teraz chyba na rok. Ja nie wiem, po prostu weź to może odłóż. I najgorsze, że wszystko to trzeba odkładać ręcznie, bo chyba nie mogę przesunąć czegoś, co nie zrobili domownicy, więc wszystko sobie to podkładamy. Poprosiłam naszego Stefana, żeby tutaj zszedł na dół. Zrobimy sobie przegląd tych naszych butelek i w ogóle jego aspiracji. Może podejść na razie przodem. Ja powiem o tobie kilka słów <laughs> na zakończenie naszej miniserii. Stefan no nie odnalazł miłości swojego życia. No Oliwka, powiedzmy, że w przyszłości, której już niestety nie zobaczymy, bo wczesny dostęp się skończy, powiedzmy, że z tym przepiórką może mu się uda. Przepiórką, wiewiórką, czy jak tam zwał, tak zwał, w każdym razie może im się uda. Stefan, no może coś z tą trenerką koni, ale może tak powoli, delikatnie, bez jakiegoś tam, wiecie, szaleństwa, że musi być ktokolwiek. Ale on, jeżeli chodzi o swoją aspirację po tym rozstaniu, Obiecał sobie, że zostanie ekspertem od przyrządzania nektaru i całkiem mu to wyszło, ponieważ osiągnął zamierzony 5. poziom umiejętności, przyrządził 50 wspaniałych butelek nektaru i zarobił, na razie właśnie nie zarobił, na razie zarobił w ogóle kto tą czcionkę tutaj, <laughs> 37 tysięcy. Tu są te nasze bułki z nektarami i ja teraz oficjalnie przy Was to wszystko będę sprzedawała i będę Wam pokazywała, czy coś się zwiększyły na wartości. Tutaj mamy jakieś, które niestety się nie zwiększyły, ale tutaj widzę, że mamy to zaznacz kilka naraz, więc będziemy sobie tak zaznaczać. Czy tak się da? Nie, chyba tak się nie da. Może ja to zaraz posprzedaję, żeby tak wiecie nie klikać, ale sobie tak po prostu razem przejrzymy, chociaż może tak. Tutaj mamy jeszcze nieleżakowane, one były, tutaj jest jakieś krótko leżakowane, czyli wszystkie te, które tutaj mamy, to były takie, tutaj mamy umiarkowanie i tu już jest za 495, te były te jedne z tańszych, takich podstawowych. Później on zdecydowanie już robił lepsze jakościowo te nektary. Tutaj zobaczcie, tu jest szał, tu jest długo leżakowany, jest za 2310, więc to już jest naprawdę rewelacja. Tak samo ops, tutaj tak samo jest długo leżakowany. Tu mamy jakieś nektary ziemniaczane i one są umiarkowanie, ale 1035 i tutaj mamy umiarkowanie leżakowany 1035. Dobra, może nie będę tutaj Was tak bardzo męczyć. Wszystko posprzedaję. Później jak już skończy się ta seria, powiedzmy, że oni tutaj sobie będą dalej produkować i tak dalej, ale my sprzedajmy i zobaczmy, czy uda się spełnić te aspiracje, czy się nie uda. Moi drodzy, tuż, tuż. Myślę, że przekroczymy tą magiczną barierę 100 tysięcy. Powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałam. Myślałam, że będzie nam trochę brakowało, a tu jednak i mamy aspiracja wypełniona. Stefan wypełnił aspirację ekspert przyrządzania nektarów. Także super, zdobyta cecha nektaroznawca. Stefan może teraz przyrządzać wstępnie leżakowany nektar. Ma stalowy pęcherz, jeśli chodzi o picie nektaru, a negatywne emocje wywierają mniejszy wpływ na jego nastrój. Więc super, od razu teraz będzie przygotowywać wstępnie leżakowane, więc będzie dużo, dużo lepiej pod względem finansowym. Ja to sprzedam do końca i zaraz będzie aktualizacja. Ok, mamy już wyprzedane wszystkie butelki, mamy 138 simolonów na koncie. Sprzedam jeszcze trochę tych owoców z wyposażenia, może sprzedamy, nie wiem, te winogrona, ponieważ jest ich bardzo dużo. I czy coś jeszcze by tutaj się udało? Może resztę sobie zostawimy, no bo wiecie, ewentualnie tam na jakieś przyszłe nektary to nam się przyda. Dobra, Oliwka tutaj sprząta, myślę, że tatuś też pomoże i posprząta. No i słuchajcie, myślę, że ta nasza żona, była żona, która nie wierzyła tutaj, że Stefanowi się uda na tym ranczu, no to myślę, że poszło jej w pięty i to całkiem <laughs> bardzo. Nasze koniczki tutaj sobie siedzą w tych swoich zagrodach. Może jeszcze jutro, jak będzie świt, to wybierzemy się na jakąś małą przejażdżkę naszymi koniami i tak zakończymy ten taki krótki przegląd.
Koniecznie dajcie mi znać, kto z Was kupi dla siebie właśnie ten dodatek Ranczo, co o nim myślicie, jakie są Wasze opinie, co właśnie myślicie też o tej... O kurczę, nie da się tego? No nie da się. Co sądzicie właśnie o tej mojej miniserii? Wiem, że tutaj za dużo nie przetestowaliśmy, ale tak jak Wam mówiłam, no niestety nie do końca czas mi pozwolił, ale mam nadzieję, że jednak coś wspólnie zobaczyliśmy. I tutaj coś Wam chciałam już od poprzedniego odcinka właściwie powiedzieć, że coś tutaj zepsułam, że tu nam się takie wybrzuszenie zrobiło. I to jest chyba przez to, że ja tą piwniczkę wybudowałam pod spodem. Nie zauważyłam, żeby kiedykolwiek tak się działo, że stawiając piwnicę teren się wybrzusza, ale mi się to ewidentnie stało. Zginęły też schody w poprzednim odcinku chyba i gdzieś tam dopiero po chwili dłuższej to zaobserwowałam i dokupiłam. Nie wiem, czy takie były, ale teraz takie są. I jesteśmy tutaj z naszymi dziewczętami na takiej przejażdżce. Jest czwartek, wreszcie Oliwka nie musi już chodzić do szkoły, może się oddać w pełni temu ranczu <laughs> razem ze swoim ojcem. Szkoda, że my już tego nie zobaczymy. Właściwie zastanawiam się, czy jest jakaś jeszcze opcja, że będę mogła tutaj wejść do tej rozgrywki, ale wydaje mi się, że chyba nie. W razie gdyby się udało, to być może tu jeszcze kiedyś do tej rozgrywki wrócę, powrócę, coś zobaczymy. Tam takie jakieś czaszki na ogrodzeniu. Także cóż, to byłoby chyba na tyle w tej serii. Nie wiem, co jeszcze mogłabym tutaj Wam pokazać. Już nie chcę tego może za bardzo przeciągać. Oliwia, jesteś szalona. I teraz nasz tatuś też miał się wybrać tutaj na jazdę konną, ale tutaj nasza mała księżniczka się właśnie ze swoim ojcem wdała w jakieś buziaczki. No i Stefan, czy ty ruszysz? To jeszcze byśmy ciebie zobaczyli, na jakim etapie jest twoja tutaj jazda. No i zobaczcie, właśnie wbił mu 6. poziom. Tam z oddali widzę, że wyłania się Oliwia. O nie, już siadła, więc nie będą sobie jeździć razem. W każdym razie, no cóż, ja będę się chyba już z Wami żegnać w tej serii. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tych wszystkich 6 odcinków. Koniecznie dajcie znać, co właśnie Wy myślicie o dodatku Ranczo, czy kupicie ten dodatek dla siebie. Ja planuję jakąś jeszcze tutaj rozgrywkę z koniami, ale już taką może nie typowo rancherską, tylko trochę inne klimaty. Zobaczymy, co na to powiecie, także może już wkrótce na dniach. Chciałam się z Wami pożegnać tym najazdem na Stefana, ale cały czas ktoś mi się tam wtrącał w mój kadr, więc wróciłam tutaj jeszcze na chwilkę do Oliwki. Właśnie przytula kuskę, tutaj owieczka uchwycona w locie, księżniczka tam. I jak słyszeliście, ja zaczęłam się już żegnać, ale stwierdziłam, że dogram jeszcze taki fragment, w którym porównamy sobie, jak zwiększyła się wartość naszych koni na przestrzeni tych 6 odcinków. I tak jak może pamiętacie, słodycza naszego ogiera kupiłam za 1000 simolonów, a obecnie jego wartość wynosi 8175 simolonów, więc bardzo duży, powiedzmy, moglibyśmy mieć zysk, gdybyśmy go sprzedali. Oczywiście tego nie chcemy robić, ale no naprawdę jestem pod wrażeniem. Tutaj mamy napisane, że oczywiście na wartość pieniężną konia wpływają jego umiejętności, wyniki w konkursach i jakość opieki. Także naprawdę jestem pod wrażeniem i lekko w szoku, że to jest aż tak dużo.
I myślę, że gdyby tutaj na przykład zrobić jakąś taką rozgrywkę, w której byśmy hodowali konie z myślą o sprzedaży, to naprawdę byłby to niezły pomysł na biznes, że tak powiem po prostu. I teraz tak, tutaj nasz słodyczek, wiecie, zajął kilka miejsc w różnych konkursach. Osiągnął 5. poziom temperamentu, 4. zwinności, 6. skoków i 8. wytrzymałości i jest tutaj naszym dobrym przyjacielem, mamy mocną więź. Teraz zobaczymy sobie jeszcze naszą Chip, naszą klacz. I tutaj, jak może pamiętacie, też Chip kupiłam jako tego konia do uratowania, czyli z takimi lekko negatywnymi cechami, ponieważ jest natarczywa, agresywna, bojaźliwa. I Chip mnie bardzo dobrze, <laughs> jak wiecie, zaskoczyła, znaczy bardzo pozytywnie zaskoczyła, ponieważ już na samym początku zdobyła jakiś złoty medal. Całkiem nieźle się z nią współpracowało i jej aktualna wartość to 4250 simolonów, więc też dużo, 4000, a mieliśmy go krócej niż tego słodycza, więc no naprawdę jestem też również pod wrażeniem. Osiągnęła 4. temperament, 5. zwinność, 2. skoki i 8. wytrzymałość. No i teraz zobaczymy jeszcze ich wspólne dziecko. I teraz tak, można powiedzieć, że to ich dziecko, księżniczka Źrebica, nic nas nie kosztowała, <laughs> ponieważ to po prostu była za darmo, urodziła się i ona teraz jest do sprzedania za 1150 simolonów, więc to też jest naprawdę dużo. Moim zdaniem dużo, ponieważ no cóż, jest młodym źrebakiem, tysiak za niego, nie wiem, nie znam się na cenach koni w realnym życiu, ale wydaje mi się, że tutaj jeśli chodzi o simsowe warunki, to jest to całkiem sporo. No i teraz tak, ona ma tylko 3. poziom temperamentu, oczywiście nie brała jeszcze w żadnych konkursach udziału, więc też nie ma żadnych nagród. Cechy są też takie średnie, bo jest krnąbrna, energiczna, natarczywa i zaciekawiona. Ta krnąbrna może być, wiecie, tutaj uciążliwa, ponieważ są bardziej uparte podczas szkolenia i wolniej rozwijają sobie umiejętności. Częściej również nie udaje im się poradzić z przeszkodami dla koni oraz beczkami. No ale nic, myślę, że to i tak jest całkiem sporo. Oczywiście nie sprzedajemy naszych koników, być może w przyszłości by tą księżniczkę gdzieś tam odsprzedali, ale póki co myślę, że nie. Także na ten moment to byłoby chyba wszystko. Także wracam do <laughs> klipu, w którym się żegnałam. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Ciężko się tutaj z nimi rozstać, ale już nie przeciągam. Do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa.